Cześć, tu MatBabeczka. Robię dla Ciebie zadania z matmy. Jeśli pomagają Ci one w nauce i chcesz ich więcej, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Cześć! Mamy tutaj obliczyć wartości pozostałych funkcji trygonometrycznych kąta x i uwzględnić dwa przypadki. Dwa przypadki to znaczy, że nasze funkcje trygonometryczne mogą mieć ujemne i dodatnie wartości, zależnie od tego, w której są ćwiartce, w której jest nasz kąt ćwiartce. I jak mamy dany sinus x równy 1/3, no to teraz cosinus x dla tego sinusa może być równy, może być dodatni albo ujemny. I musimy te oba przypadki uwzględnić. Liczymy to oczywiście z trygonometrycznej jedynki, czyli wiemy, że sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x równa się 1. No i piszemy sobie tutaj sinus kwadrat x, czyli 1/9, dodać cosinus kwadrat x równa się 1, co oznacza, że cosinus kwadrat x równa się 8 dziewiątych, czyli to znaczy, że cosinus x, no, albo to już napiszę w następnej, może w następnej linijce, cosinus x może być równy pierwiastek z 8 dziewiątych, czyli tutaj będziemy mieli dwa pierwiastki z 2 przez 3, lub cosinus x może być równy minus 2 pierwiastki z 2 przez 3. No i dla tych wartości musimy policzyć tangens i kotangens. Tangens x będzie równy w tym przypadku tutaj sinus przez cosinus, czyli 1/3, podzielone przez cosinus, czyli pomnożone przez odwrotność zrobimy od razu. I trójki nam się skracają, czyli mamy 1 przez 2 pierwiastki z 2, czyli jak sobie wymnożymy to przez pierwiastek z 2 górę i dół, no to wyjdzie nam na górze pierwiastek z 2, a na dole wyjdzie 4. Oczywiście ten tangens x do kompletu ma swojego kotangensa x, czyli to będzie 2 pierwiastki z 2. I teraz lub dla kosinusa ujemnego tangens będzie ujemny, czyli będzie minus pierwiastek z 2 przez 4, a kotangens też będzie ujemny. Będzie minus 2 pierwiastki z 2. Tak, bo będziemy dzielić sobie sinus mamy dodatni, kosinus ujemny, czyli wychodzi nam tutaj ujemne są funkcje tangens i kotangens. Lecimy do następnego. Teraz wiemy, że sinus x jest minus 12 trzynastych. Jak zwykle trygonometryczna jedynka, czyli podnosimy sobie to do kwadratu, to wychodzi nam 144 169 i dodać cosinus kwadrat x to się równa 1, co oznacza, że cosinus kwadrat x będzie równe 169 169 to jest jedynka, odjąć 144, czyli wychodzi nam 25 169. No i to znaczy, że cosinus x będzie równe pierwiastek z tego albo minus pierwiastek z tego, czyli 5 trzynastych lub cosinus x będzie równe minus 5 trzynastych. Obliczamy teraz Do kompletu nasze funkcje tangens i kotangens. Tangens oczywiście to jest minus 12 trzynastych podzielić przez cosinus x, czyli mnożę od razu przez odwrotność. I tu oczywiście piątkę skreśliłam z rozpędu, czyli wychodzi minus 12 piątych. No i kotangens do tego będzie minus 5 dwunastych. I teraz do tego drugiego sinusa, do tego drugiego kosinusa mamy przeciwne znaki, prawda? Bo to będzie minus dzielony przez minus, czyli będzie z plusem. Czyli mamy tangens x jest równy 12 piątych i kotangens x jest równy 5 dwunastych. Teraz następny. Cosinus x równa się minus 2 trzecie, czyli teraz będziemy wyliczać sinus, czyli sinus kwadrat x dodać 4 dziewiąte, bo to jest kwadrat, równa się 1, co oznacza, że sinus kwadrat x równa się 1 minus 4 dziewiąte, czyli 5 dziewiątych. No i teraz wiemy, że sinus x może być dodatni albo ujemny, czyli sinus x równa się pierwiastek z 5 przez 3 lub sinus x równa się minus pierwiastek z 5 przez 3. No i teraz do tego tangens x, czyli pierwiastek z 5 przez 3 podzielić przez cosinus, czyli pomnożyć przez odwrotność. No i teraz trójki nam się skrócą, czyli wychodzi minus pierwiastek z 5 przez 2. Do tego kotangens x będzie równy odwrotność, czyli minus oczywiście znak, 2 dzielone przez pierwiastek z 5, czyli 2 pierwiastki z 5 przez 5 po usunięciu niewymierności. I teraz do drugiego tego sinusa będzie do kompletu inny znak, bo będziemy mieli, dzielimy minus przez minus, czyli tutaj będzie tangens x równa się pierwiastek z 5 przez 2 i kotangens x jest równy 2 pierwiastki z 5 przez 5. Dalej, czyli to do kwadratu to będzie 4 razy 5 dzielone na 25, tak, to możemy sobie od razu skrócić, to będzie 5 i 1, czyli to są 4 piąte. Dodać sinus kwadrat x równa się 1, co oznacza, że sinus kwadrat x równa się, jak odejmiemy, to będzie 1 piąta. Czyli z tego wynika, że sinus x jest równy pierwiastek z 1 piątej, czyli pierwiastek z 5 przez 5 lub sinus x jest równy minus pierwiastek z 5 przez 5. No i teraz możemy obliczać tangensy i kotangensy. Tangens x to będzie pierwiastek z 5 przez 5 podzielić przez cosinus x, czyli pomnożyć przez odwrotność 5 przez 2 pierwiastki z 5. Czyli tu nam się skraca, tu nam się skraca i wychodzi 1 druga. Do tego do kompletu kotangens x to będzie oczywiście 2. No i teraz mamy tutaj jedna ujemna, jedna dodatnia, czyli tangens x jest równy minus 1 druga, a kotangens x jest równy minus 2. No i teraz następny przykład.
Sinus x jest równy 7 25, co oznacza, że 49 625 dodać cosinus kwadrat x będzie równe 1, czyli cosinus kwadrat x będzie równe 625 minus 49, no to tutaj nam wychodzi 576 625. No i wiemy, że cosinus x może być dodatni lub ujemny. Cosinus x będzie równy 24 25 lub cosinus x będzie równy minus 24 25. No i do kompletu mamy tangens x, to jest sinus dzielony przez cosinus, pomnożymy przez odwrotność, jak zwykle tutaj nie mam miejsca, żeby już sobie rozpisywać. 7 24 wychodzi nam tangens x i kotangens x to będzie 24 siódme, to będą 24 siódme, a tutaj do kompletu mamy ujemne, bo jest minus, dodatni dzielony przez ujemny, czyli tangens x równa się minus 7 24, a kotangens x równa się minus 24 siódme. I teraz następny bierzemy sobie tutaj do potęgi 49 625 i plus sinus kwadrat x równa się 1, co oznacza, że sinus x jest równy, tak jak poprzednio było 500, sinus kwadrat x 576 625, czyli sinus x będzie równy 24 25 lub sinus x będzie równe minus 24 25. No i liczymy tangens x będzie równy sinus 24 25 pomnożyć przez odwrotność, czyli minus 25 siódmych. Skracają nam się 25, czyli wychodzi nam minus 24 siódme. I kotangens x to jest oczywiście odwrotność, czyli minus 7 24. I do kompletu, do tego sinusa ujemnego będą dodatnie wartości, bo tu mamy minus dzielony przez minus, czyli tangens x będzie 24 siódme równe, a kotangens x będzie równy 7 24. Teraz przykład G. Do kwadratu podnosimy ten sinus, czyli wychodzi nam 15 szesnastych. Dodać cosinus kwadrat x równa się 1. No i to znaczy, że cosinus kwadrat x musi być równe 1 szesnasta, czyli cosinus x będzie równe 1 czwarta lub cosinus x będzie równy minus 1 czwarta. No i do kompletu mamy tangens x równa się minus pierwiastek z 15 przez 4 razy odwrotność kosinusa, czyli razy 4, czwórki się skracają, czyli wychodzi nam minus pierwiastek z 15.
No i wtedy kotangens x oczywiście to będzie minus pierwiastek z 15 przez 15 po usunięciu niewymierności z mianownika, a tutaj w tym drugim mamy tangens x będzie dodatni, ponieważ obie wartości są dodatnie, sinus i cosinus, i kotangens x też oczywiście wtedy jest dodatni. Przechodzimy do następnego przykładu i tutaj 21 25 dodać sinus kwadrat x równa się 1 i z tego wyliczamy, że sinus kwadrat x, o ja przepraszam, że takie wtedy i tylko wtedy takie brzydkie mi weszło. Sinus kwadrat x równa się 1 minus 21 25, czyli 4 25. Z tego wynika, że sinus x jest równy 2 piąte lub sinus x jest równy minus 2 piąte. I tangens do kompletu 2 piąte pomnożyć przez odwrotność kosinusa, czyli przez 5 przez pierwiastek z 21, piątki skracamy i wychodzi 2 pierwiastki z 21 przez 21. Po usunięciu niewymierności kotangens x to będzie odwrotność, czyli pierwiastek z 21 przez 2. Zaczynamy sobie z tego wcześniejszego, tak, z tej wcześniejszej formy tangensa bez usuwania niewymierności, wtedy jest łatwiej zrobić odwrotność. Pierwiastek z 21 przez 2. No i oczywiście tutaj w tym drugim będzie ujemna wartość tangensa. Tangens x będzie minus 2 pierwiastki z 21 przez 21, a kotangens x to będzie minus pierwiastek z 21 przez 2. Podobało Ci się? Jeśli Ci pomogłam i chcesz, bym dalej to robiła, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Jeśli coś Ci sprawia trudność, napisz w komentarzu. Staram się odpowiedzieć na każde pytanie i wyjaśnić każdą wątpliwość.